Jak tam jest niebezpiecznie, jak tam kobiety tak naprawdę boją się wychodzić same po ciemku, jak wzrasta liczba gwałtów, liczba przecież tych napaści. No i nie chcemy tego w Polsce. Po prostu my chcemy tutaj sobie żyć bezpiecznie, spokojnie. No więc no musimy gdzieś ten opór stawiać, żeby nam tego nie sprowadzili tutaj.
Ty się nie tylko zajmujesz tymi tematami takimi stricte kobiecymi, bo ostatnio też widziałam, że nagrałaś krótki filmik o tym, i właściwie od ciebie też się o tym dzięki temu dowiedziałam, że fabryka amunicji dla Wojska Polskiego ma powstać nie w Polsce, ale w Niemczech. Też ostatnio się dowiedzieliśmy, że no już się tutaj Donald Tusk dogadał, zgodził się na to, że nie ma być reparacji wojennych dla Polski. Też na ten temat nagrałam krótki filmik, że to jest skandaliczne. O co chodzi z tą fabryką amunicji?
No właśnie i to jest też to, dlaczego jakby jednym z powodów jest, dlaczego działam, że jakby interes Polski nie jest stawiany na pierwszym miejscu. No bo dlaczego taka fabryka nie mogłaby powstać w Polsce, żeby tutaj Polacy byli w niej zatrudnieni, tak żebyśmy przede wszystkim to mieli na miejscu, a nie musieli po prostu z innego kraju tego sprowadzać. Ja tego nie rozumiem jakby. I właśnie tego mi brakuje w tym rządzie, że po prostu nie dba o nasz interes.